Zaaranżuj, zaaranżuj.
Przewodnicząca. Dobrze. Są tutaj osoby, które będą mówić. Dobrze. Pan Piotr i pani przewodnicząca komisji. Tak? Bo mamy z dwóch stron po jednym przedstawicielu. Nie, nie za bardzo on opadł na dół? Nie? Dobrze. <laughs> Nie, nie, wszyscy. Tutaj jest tak, trzeba się przyzwyczaić, że jest taki szum cały czas i to niestety, ale mikrofon przenosi, także.
Dasz mi znak. Dzień dobry Państwu. Witam na konferencji prasowej przed posiedzeniem Parlamentarnego Zespołu do Spraw Współpracy Edukacji Samorządowej i Niesamorządowej, które będzie dotyczyć regulacji ustawowych w zakresie naliczania dotacji szkołom i przedszkolom nieprowadzonym przez jednostki samorządu terytorialnego. Są z nami przewodnicząca zespołu senator Ewa Kaliszuk, prezes Ośrodka Perspektyw Edukacji Niepublicznej Piotr Jastrzębski, przewodnicząca Komisji Edukacji Związku Miast Polskich Beata Chrzanowska oraz eksperci biorący udział w posiedzeniu. Bardzo proszę panią przewodniczącą o zabranie głosu.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Jak poinformowała już pani prowadząca naszą konferencję dzisiejszą, rozpoczynamy nasze kolejne spotkanie. Dzisiaj będziemy mówili o regulacjach ustawowych dotyczących naliczania dotacji, czyli poruszymy ten niezwykle trudny problem, a w zasadzie najtrudniejszy, czyli finansowanie edukacji niesamorządowej. Będziemy mówili o naliczaniu, wypłacaniu, przekazywaniu, rozliczaniu dotacji dla przedszkoli, dla szkół, no ale również o wyzwaniach takich organizacyjno-finansowych i prawnych dla każdej ze stron, czyli dla samorządów i dla osób i podmiotów prowadzących szkoły i placówki, właśnie związane z finansowaniem edukacji niesamorządowej, no a tym samym również edukacji samorządowej. Również w dzisiejszym punkcie na wniosek strony społecznej pojawi się punkt dotyczący omówienia założeń poselskiego projektu ustawy o zmianie ustawy o finansowaniu zadań oświatowych, a dokładniej rzecz biorąc artykułu sto czterdzieści pięć l. Właśnie zakończyły się konsultacje społeczne dotyczące projektu zmian i dzisiaj właśnie też będziemy poruszali te kwestie podczas spotkania. Na pewno, szanowni państwo, problem dzisiaj jest ogromny dotyczący demografii i między innymi właśnie demografia i spadająca liczba dzieci powoduje głównie te trudności i też spory, które się pojawiają na, licji, na linii edukacji samorządowej i niesamorządowej, bo każdy chciałby mieć zapełnione dziećmi placówki, każdy chciałby utrzymać zatrudnienie nauczycieli, kadry specjalistów i pracowników, no ale jednak te zmiany, które się dzieją, nikogo z nas nie pozostawią w takiej sytuacji optymistycznej i dlatego mówimy o tym, że są to wyzwania dla każdej ze stron. W związku z tym ten zespół jest tą platformą takiej dobrej rozmowy, dobrej współpracy w bardzo y, takim merytorycznym gronie, które będzie próbowało przekonywać się racjami, argumentami, szukać punktów trudnych i szukać też rozwiązań. Także mamy nadzieję, że to dzisiejsze spotkanie y, będzie bardzo ciekawe, może być też emocjonalne, ale przede wszystkim oparte o wzajemny szacunek i życzliwość. Ze mną jest też dzisiaj pani poseł Renata Rak, wiceprzewodnicząca zespołu. Wiemy, że jeszcze dotrą parlamentarzyści. Co też ważne, nasza konferencja dzisiejsza, nasze posiedzenie będzie transmitowane, także zachęcamy do przysłuchiwania się. I ja dziękuję bardzo.
Dziękuję i przekazuję głos panu prezesowi Piotrowi Jastrzębskiemu.
Dzień dobry Państwu. Dziękuję za możliwość zabrania głosu na konferencji. Pani senator, tak jak kończyliśmy poprzednie spotkanie zespołu pod koniec września i mówiliśmy o tym, że jest to przestrzeń do tego, by móc dyskutować, rozmawiać, tak niestety po tym zespole my jako strona niesamorządowa zostaliśmy zaskoczeni wrzutką w projekcie poselskim, który miałby tak autorytarnie ograniczyć nam dotacje. I samorządy tłumaczą to oczywiście demografią, tym, że zmniejsza się liczba dzieci w przedszkolach. Podają oczywiście liczby, tak, że na przykład samorząd miasta Łodzi, że dotacja w ciągu ostatnich trzech lat wzrosła o czterdzieści trzy przecinek dziewięćdziesiąt osiem procent. Ale należy na to spojrzeć z dwóch stron, bo w tym samym czasie tych trzech lat wynagrodzenie minimalne za pracę wzrosło o pięćdziesiąt pięć procent, zaś średnia pensja nauczycieli, patrząc na wszystkie stopnie awansu zawodowego, o około pięćdziesiąt procent. Więc nie możemy mówić o takim kolokwializmie, który pojawia się ze strony samorządowców, że jest to nieuprawniony wzrost dotacji. Jak nieuprawniony? Przecież jest to zapisane w ustawie. Cieszę się, że na tym zespole Będąc wprost, będziemy mogli porozmawiać, a nie w mediach też przerzucać się swoimi stanowiskami. I liczę na to, że podobnie jak pod koniec września uda nam się wypracować pewne rozwiązania, pracować i pokazać, że obie strony są gotowe do dyskusji, ale też gotowe są do tego, żeby spojrzeć sobie w oczy i nie zaskakiwać się nawzajem, bo my jesteśmy partnerem, a system edukacji opiera się na dwóch filarach: samorządowym i niesamorządowym. I trzeba pamiętać o tym, że bez któregoś z tych filarów system edukacji się po prostu nie utrzyma. Te dwa filary stabilnie go podtrzymują. Dziękuję.
Dziękuję i proszę o zabranie głosu panią przewodniczącą Beatę Chrzanowską.
Dzień dobry Państwu. Ja ze swej strony, reprezentując zarówno jednostki samorządu terytorialnego, jak i Komisję Edukacji Związku Miast Polskich, bardzo dziękuję za zaproszenie do tego zespołu. Zespół parlamentarny w tej postaci jest przestrzenią do wymiany opinii, doświadczeń i przede wszystkim wypracowania takiego stanowiska, które będzie spójne i przede wszystkim ważne dla wszystkich, którzy ten zespół reprezentują. Oczywiście zawsze finansowanie jest problemem, tym bardziej finansowanie oświaty. Przez lata mówimy o tym, że system finansowania powinien być wypracowany i opracowany troszeczkę inaczej. Każdy z nas ma inne propozycje i mam nadzieję, że akurat dzisiaj to jest ten moment, kiedy możemy ze sobą na ten temat pracować, wypracować i ewentualnie przekazać informacje w przestrzeń. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Transmisja z posiedzenia będzie dostępna na kanałach Senatu w mediach społecznościowych. Dziękuję Państwu za przybycie. Do zobaczenia.